Pani doktor, co możemy zrobić z tymi bliznami po trądziku?
Tak, to już nie są aktywne zmiany, to są ślady, które jeżeli nie będą leczone, to pozostaną u Pani do końca życia. To, co można zrobić ze skórą z przebarwieniami i z bliznami, to przede wszystkim zabiegi polegające na ścieraniu zewnętrznej warstwy, a więc dermabrazja albo jeszcze skuteczniejsze peelingi medyczne, peelingi kwasami owocowymi, na przykład kwasem glikolowym, kwasem salicylowym, jak również mamy w zapasie pewne techniki laserowe.
A czy jesteśmy tak w stanie no w 100% prawie, że pozbyć się, żeby ta skóra była taka gładka jak przed tym trądzikiem, czy nie bardzo?
Powiedziałabym, że średnio się uzyskuje poprawę 70-80%, co jest satysfakcjonujące dla pacjentek.
A czy pani Agnieszka już próbowała którejś z tych metod?
Nie, na razie tylko maści i różne silikonowe takie wcierania.
Tu widzimy taki zabieg właśnie, to jest laseroterapia, prawda, pani doktor?
Tak, tak.
Czy to boli?
Nie jest to bardzo przyjemne, czuć takie ukłucia, gorąco troszkę, ale przy nowoczesnych laserach, na przykład typu Fraxel, też i złuszczanie później jest znacznie mniejsze.
Mhm. A czy w domu?
Także nowsza technologia jest bardziej komfortowa.
No w domu oczywiście lasera nie mamy, a możemy sobie w jakiś domowy sposób pomóc, żeby jednak nam schodziły te blizny po tym trądziku?
Nie, nie ma żadnych skutecznych metod domowych na usunięcie blizn.
Nie da się.
No, czyli myślę, że recepta dla naszej pacjentki, dla pani Agnieszki jest taka, żeby poszukać kontaktu z dermatologiem i zgłosić się na któryś z zabiegów, o których pani doktor tu powiedziała.
Blizna jest utrwaloną zmianą skórną.
Czy one są refundowane?
Nie, niestety. Niestety blizna nie jest traktowana jako choroba, w związku z tym
Niestety nie. Mhm.
Czyli musimy również przygotować się na pewne koszty, ale chyba warto, żeby pozbyć się tych no, chyba niezbyt przyjemnych śladów trądziku.
wszystkie nie są one tak wysokie.
Niestety nie.
No właśnie.
No właśnie.
Tak jest.
Dziękujemy pani Agnieszce.